Siemanko, z tej strony Michał Dziedziński. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam trochę o open source. Zanim opowiem Wam o zaletach kontrybuowania do różnych projektów open source, to opowiedzmy sobie, jak wygląda droga typowego człowieka, który szuka pierwszej pracy jako programista. Otóż zazwyczaj na początku przerabiamy jakieś kursy, kupujemy jakieś kursy, przerabiamy z technologii, które nas tam interesują. W międzyczasie robimy jakieś tam swoje pierwsze projekty. Po tym jak już te kursy przerobimy, często wtedy decydujemy się stworzyć jakieś tam swoje większe projekty. I jeśli w ogóle jesteś zainteresowany, nie masz jakby pomysłów na takie projekty, a chcesz zostać programistą frontendowym, to zapraszam Cię serdecznie na kanał Samuraj Programowania, gdzie miałem taką serię właśnie takich projektów. No to raczej proste projekty, albo takie, no nie wiem, średnio zaawansowane. No ale jakbyś po prostu nie miał pomysłów, a chciałbyś zobaczyć, jak ja takie coś robię, to zapraszam Cię tam serdecznie. Ale wracając do tematu. Bardzo często jak sobie robisz takie projekty, to tak naprawdę nie wiesz do końca, czy są one dobrze zrobione i czy sposób, w jaki tam rozwiązałeś problemy, no jakby ma sens, czy zostało to napisane w dobry sposób, z dobrymi praktykami, czy coś można było zrobić lepiej i tak dalej. Jak już masz na swoim koncie jakieś swoje projekty, to fajnie, czasami jest z tym bardzo ciężko, żeby kogoś takiego znaleźć, ale bardzo fajnie byłoby zrobić jakiś projekt dla jakiegoś klienta, to nazwijmy, tak? To oczywiście formalnie niekoniecznie musi być klient, bo na przykład, nie wiem, twoi rodzice prowadzą jakąś działalność gospodarczą i powiedzmy, że chcesz im pomóc stworzyć im stronę internetową, bo nie mają. Albo na przykład jakieś schronisko dla psów z twojego miasta nie ma swojej strony, a na przykład chciałoby mieć albo, nie wiem, parafia jakiegoś kościoła, albo no po prostu dużo jest, może być jakiejś organizacji w twojej okolicy, albo wśród twoich znajomych, albo wśród twojej rodziny. Ktoś, kto ma jakąś działalność gospodarczą, albo jakąś inną działalność po prostu, tak? I nie ma swojej strony internetowej. Wtedy fajnie, jeśli udałoby ci się z taką osobą po prostu dogadać, z taką jakąś organizacją, z jakąś firmą i im taki projekt, jakąś stronę na przykład, albo jakąś aplikację tak, bo to nie musi być strona, to może być aplikacja, różne mają różne działalności, potrzeby, żeby coś takiego stworzyć. I oczywiście niekoniecznie musimy brać za to pieniądze, tak, bo być może w tym momencie dla nas ważniejsza jest po prostu ta nauka. Poza tym być może e, dlatego, jeśli taka organizacja po prostu nie ma pieniędzy, żeby to zrobić, no to po prostu dlatego nie ma swojej strony, tak, no nie wiem, jakieś schronisko dla psów na przykład. No po prostu nie mają pieniędzy, żeby tam, nie wiem, karmę kupić, więc tym bardziej mają pieniędzy na jakąś stronę internetową. Eee, więc po prostu tutaj możemy to jakby zrobić non-profit, tak? Eee, oczywiście za swoją pracę dobrze jest pobierać pieniądze, tak? Tylko że żeby już taką pracę dostać, no to już coś musimy umieć. A właśnie uczyć możemy się na takich właśnie rzeczach, tak, że komuś coś e, stworzymy. Jednak tutaj problem jest też taki, że bardzo często nikt tam nam też nie oceni tego, co zrobiliśmy w prawidłowy sposób. Bo oczywiście może być tak, że e, ktoś nam na przykład powie, słuchaj, no fajną tą stronę mi zrobiłeś, fajną tą aplikację mi zrobiłeś, ładnie wygląda i tak dalej. Ale najczęściej osoba, dla której to robimy, nie posiada wiedzy technicznej, żeby nam to ocenić z takiego technicznego punktu widzenia, tak? Że na przykład, nie wiem, słuchaj, fajnie, że tutaj tą stronę mi zrobiłeś na gridzie. No nikt nam czegoś takiego nie powie, tak? Bo pod spodem mogą być na przykład floaty, no po prostu nie wiem, no mogą być jakieś praktyki, które powiedzmy nie są już e, aktualne, albo no po prostu nie są to jakieś dobre praktyki, tak? I taka osoba często nam po prostu tego nie powie, bo sama tego nie wie i nie będzie zaglądać do kodu, tak? Ją jakby interesuje ten wynik końcowy. No, bardzo często po prostu tak klient to klienta interesuje. No i z jednej strony można powiedzieć, że spoko, jak działa dobrze, no to fajnie, tylko że e, przy szukaniu pracy, no często musimy wykazać się jakby tym, że jakieś tam praktyki e, umiemy. Jaka jest tutaj zaleta? No taka, że mamy już jakiegoś tego klienta, nazwijmy go tak, on ma jakieś wymagania i e, bo jeśli tworzymy jakieś tam swoje projekty, no to niekoniecznie możemy my być zadowoleni z naszej pracy, tak, ale nie ma tego kogoś, kto nam powie, że no słuchaj, a tutaj może byś to zrobił tak, albo mm, to nie działa tak, jak ja bym sobie chciał i tak dalej. Także mamy już tą osobę, która jakoś tutaj nam może weryfikować wyniki naszej pracy.
No ale dobra, powiedzmy, że tak, przerobiliśmy kursy, mamy te swoje projekty, być może udało nam się zdobyć właśnie jakiegoś tego klienta, tak go nazwijmy, tak, i stworzyliśmy dla kogoś jakąś stronę za pieniądze albo nie, tak, bo być może też uda ci się znaleźć jakiegoś klienta prawdziwego, tak, czyli ktoś będzie po prostu stworze- zainteresowany stworzeniem takiej strony, no i weźmie cię po prostu jako, na, na, jako po prostu wykonawcę takiej strony, tak? Tylko wtedy zazwyczaj też musisz mieć już jakieś swoje projekty, żeby pokazać tej osobie, że coś tam już umiesz. E, w każdym razie, no to dobra, powiedzmy, że mamy już jakichś tych swoich klientów albo klienta, jakiś projekt dla niego wykonaliśmy, ale dalej tej pierwszej pracy nie mamy. E, no i co wtedy? No i wtedy ja tutaj polecam Ci taką tajną broń właśnie, czyli e, kontrybuowanie do projektów open source. Co nam to daje? Po pierwsze, mamy e, bardzo często te projekty po prostu właśnie są na jakimś repozytorium, tak? E, i są tam jakieś issuesy założone do e, tego właśnie projektu. Co może być w takich issuesach? Otóż w takich issuesach mogą być bugi, mogą być feature requesty, czyli na przykład ten projekt posiada no, jakieś po prostu bugi, jakieś błędy i trzeba je naprawić, albo dorobić jakieś na przykład nowe funkcjonalności, albo zrobić refaktor czegoś, tak, że nie wiem, coś napisane jest w jakiś sposób, ale e, na przykład zostaje podjęta decyzja, że fajnie by było to przepisać. Przykładowo teraz strzelam, tak, że e, mamy coś na przykład w Reakcie napisane, e, w wersji, nie wiem, bez hooków, tak, no i teraz fajnie było to przepisać na wersję tą e, z hookami. Albo, nie wiem, mamy zmienne S C S S i chcielibyśmy przepisać to na zmienne C S S. Cokolwiek. E, więc mamy jakieś wymagania, są te issuesy, w nich są jakieś zazwyczaj wy-, wymagania, jakieś acceptance criteria, czyli e, moment, w którym to, czy zadanie zostało wykonane, ma jakieś po prostu kryteria akceptacji, tak? E, także my nie musimy sobie jakby szukać pomysłów na zadania, na projekty, tylko wystarczy, że wchodzimy na taki projekt na GitHubie na przykład, tak? No i tam widzimy e, po prostu jasno i konkretnie, czego takiemu projektowi e, trzeba, że jakie funkcjonalności, jakie feature'y e, dorobić, jakie bugi naprawić i tak dalej, i tak dalej. Także e, mamy jasno wypisane i możemy sobie coś z tej listy wybrać. I a propos wybierania z tej listy, E, bardzo często, przynajmniej ja się spotkałem w tych projektach open source, e, w których e, jakoś tam miałem swój udział, że bardzo często takie issuesy podzielone są ze względu na poziom trudności, na przykład w skali od jeden do dziesięciu. I na przykład z jedynką mogą być oznaczone jakieś taski jako good first issue na przykład, tak? Czyli dobry jakiś issue do wykonania jako pierwszy taki task. To najczęściej są jakieś bardzo proste taski. Na przykład to może być, strzelam teraz, zmiana wyglądu buttona na przykład, tak, że nie wiem, mamy button prostokątny, a chcielibyśmy, żeby miał zaokrąglone rogi, bo zmieniła się, nie wiem, koncepcja tutaj wyglądu takiego buttona. No i bierzemy, przypisujemy sobie taki task, robimy go i, i, i jeśli zrobimy go dobrze, tak, no to, to mamy za sobą takie pierwsze zadanie. No i właśnie, ale jak zrobimy to zadanie, czyli co? Czyli takie zadanie musi ktoś od nas zaakceptować, tak? Bo my to na siebie przypisujemy, później robimy pull requesta i ktoś tego naszego pull requesta musi zaakceptować. Zazwyczaj jest to po prostu ktoś, kto ma jakby pieczę nad takim projektem open source, więc jakaś osoba właśnie musi nasz kod przejrzeć. I to jest właśnie bezcenne, można powiedzieć, tak? Że ktoś zobaczy nasz kod, wytknie nam jakieś nasze błędy, pokaże lepsze praktyki. No po prostu super, tak? Jeśli chodzi o naukę, to super, bo zostaniemy, będziemy mieli jasno pokazane, że słuchaj, w tym miejscu mogłeś coś zrobić lepiej. I dzięki temu uczymy się nowych rozwiązań, nowych rzeczy, nowego sposobu zapisu kodu, nie wiem, nowych funkcji na przykład, nowych pomysłów na tworzenie czegoś. E, także to jest po prostu świetne. Bardzo często też, już na przykład po zaakceptowaniu takich zmian przez innego programistę, przegląda nasze zadanie jeszcze jakiś tester na przykład, tak? I on dopiero na przykład jest w stanie wyłapać jakieś błędy. I wtedy takie zadanie może do nas trafić z powrotem i musimy je poprawić. Co jeszcze nam to daje? Pokazujemy, że potrafimy pracować w zespole, bo bardzo często pod jakimiś taskami, pod jakimiś issuesami, feature requestami trwa jakaś dyskusja, tak? Możemy się wypowiedzieć, czy naszym zdaniem to jest dobry pomysł, czy zły, co można, bo ktoś na przykład czasem może zaproponować jakieś rozwiązanie, tak, że słuchaj, przydałoby się coś nowego, tak, ale mm, i fajnie jakbyś to zrobić w ten sposób. I bardzo często mm, możemy tam po prostu dyskutować z innymi ludźmi, uzgadniać jakieś e, właśnie rozwiązania. E, Odbywa się tam po prostu konwersacja na takim repozytorium, tak? E, także pokazujemy, że umiemy w, no po prostu dojść do jakiegoś na przykład rozwiązania e, i tak dalej. No ale właśnie, musimy, jeśli piszemy takie komentarze, jeśli mm, piszemy, mm, w jakieś dyskusje się wdajemy, to znaczy, że używamy angielskiego, bo zazwyczaj, ja przynajmniej nie spotkałem się jeszcze z innym przypadkiem, ale zazwyczaj po prostu w takich projektach open source jest używany język angielski, także szlifujemy ten angielski i jakieś zwroty e, przydatne e, właśnie w pracy, także to też jest e, efekt uboczny, można nazwać tego. A ponadto poznajemy GitHuba, ogólnie Gita, bo te, każdy projekt ma jakiś tam swój Git flow, tak? Uczymy się na przykład forkować repozytorium. Możemy się nauczyć e, dobrych jakichś mm, konwencji, dobrych jakichś sposobów nazywania branchy, nazywania commitów. Mm, często po prostu mogą być jakieś narzędzia, które e, jakoś weryfikują ten mm, nasz kod albo to, w jaki sposób e, nazywamy commity e, albo branche. Często w takich projektach są testy, także musimy się nauczyć pisać jakieś testy właśnie. Mm, Często tam właśnie podpięte są jakiś na przykład linter, także, który też nam będzie pokazywał, że coś mogliśmy na przykład zrobić inaczej albo gdzieś mamy błąd. Także mm, myślę, że takie projekty, one zazwyczaj no po prostu muszą być, mieć dobre praktyki w sobie, tak, bo to jest open source i z tego będą korzystać jacyś inni ludzie. Nie jest to na jakieś wewnętrzne potrzeby firmy, tak, no także e, jakość kodu tam musi być duża, no i w związku z tym uczymy się też właśnie e, dobrze, e, dobrze ten kod pisać. E, no i właśnie uczymy się tego e, GitHuba w taki sposób, że nie wiem, umiemy przypisać na siebie task, e, kogoś e, oznaczyć, dodawać jakieś labelki na przykład do issuesów, jak oznaczać inne osoby, żeby nam sprawdziły nasz kod, żeby zrobiły nam code review. Także uczymy się po prostu różnych narzędzi, których właściwie tworząc jakieś swoje projekty, tworząc projekty samemu, no nie bylibyśmy w stanie ich poznać w takim stopniu, jak w takich projektach open source, w których musimy po prostu pracować z jakimiś innymi ludźmi. No i co nam jeszcze to daje? Otóż niektóre projekty open source są na przykład tworzone przez jakieś organizacje non-profit albo przez jakichś ludzi po godzinach, w sensie nie odpowiada, można powiedzieć, za nie żadna firma, tak? Ale jest mnóstwo projektów open source, za które po prostu odpowiada jakaś firma. I na przykład jest tak w przypadku Divante, z którym współpracuję teraz, że jest ileś tych projektów open source, tak? I Divante te projekty wykorzystuje. Ale ten kod jest jakby dostępny, tak? I, i każdy z niego może tam korzystać. Ale właśnie chodzi mi o to, że to nad tym oprogramowaniu czuwa jakaś firma i jeśli chcielibyśmy do takiej firmy dołączyć, to myślę, że zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej jest nam dołączyć do jakiejś firmy, do której projektów open source kontrybuowaliśmy wcześniej. Tak? I jeśli robiliśmy to w dobry sposób też, tak? No wyobraźmy sobie sytuację, że mm, sami na przykład rekrutujemy jakąś osobę i powiedzmy, że przychodzi do nas osoba, która wie, czym się nasza firma zajmuje, wie, jakie projekty robimy i przede wszystkim brała już udział konkretnie w tych projektach, tak? Jej kod jest częścią tych projektów. Bardzo często jest możliwe to, że zna już osoby z zespołu, który pracuje nad jakimś projektem, tak? No bo mieli ten kontakt właśnie przez, nie wiem, Slacka, przez tego GitHuba i tak dalej. Jest na przykład trochę firm, które, tak trochę, no mnóstwo firm, które jakby mm, pozwalają na pracę zdalną, tak? Także nie, nie, nie jesteśmy ograniczeni do Polski. Ale jeśli na przykład w jakimś e, mieszkacie w większym mieście, w którym jest jakaś firma, która robi jakieś oprogramowanie open source i powiedzmy, że e, chcielibyście do tej firmy dołączyć, to myślę, że warto właśnie sprawdzić, jakie projekty open source mają i to zacząć tam kontrybuować. I wtedy dostanie pracy w tej firmie będzie na pewno znacznie łatwiejsze, bo to może być właściwie tylko formalność. Bardzo często taka firma w ogóle może wyjść z inicjatywą, że słuchaj, robisz tutaj fajną robotę, yy, czy na przykład nie byłbyś zainteresowany współpracą z nami, tak? Także myślę, że naprawdę warto to robić. Wiele osób jakby nie ma świadomości, dlaczego warto to robić, myślę. I jest to gdzieś tam pomijany krok, a mm, potrafią kręcić się wokół własnego ogona, tak, z tym poszukiwaniem własnej pracy, tworząc jakieś kolejne tam swoje projekty, tak, ale nie mając kogoś, kto im to sprawdzi, nie mając kogoś, kto im powie, że słuchaj, na przykład, że to, co robisz, na przykład jest bez sensu, tak, że nie wiem, no w ten sposób tego się nie robi, to można zrobić dużo lepiej, że Bo siedzimy tak, jakby sami wymyślamy jakieś nowe funkcje, to nie mamy, mm, nie mamy kogoś, kto nam po prostu mm, powie, że słuchaj, to ma sens, tak, że w sensie jakiegoś, tego nazwijmy to klienta, tak, no, tak możemy traktować osoby, które zgłaszają jakieś issuesy, że to są tacy klienci, tak, że ktoś nas prosi o jakiś feature, ktoś nas prosi o naprawę jakiegoś błędu, tak? E, więc myślę, że po prostu e, warto jest robić takie projekty e, open source. E, I ja tutaj w linku ogólnie do tego odcinka kilka projektów open source podrzu- Wam podrzucę, e, tworzonych właśnie w Divante, e, w których sam miałem okazję e, pracować. To będzie Vue Storefront, Storefront U I, Shopware P W A. E, ogólnie są to projekty, w których wykorzystuje się Vue, także jeśli szukasz pierwszej pracy, jeśli znasz Vue, to zapraszam Cię serdecznie, żebyś tam zajrzał. Myślę, że e, będzie to dla Ciebie fajne wyzwanie się tam podjąć, wziąć na siebie coś. Są labelki typu właśnie Good First Issue, także mm, coś fajnego dla siebie tam, mam nadzieję, znajdziesz. Jeśli nie, w sensie jeśli na przykład nie znasz Vue, no to zachęcam Cię do poznania jego, ale to tak jak mówię, to są, ja to tylko przykładowo tutaj wrzucę, tak? Jest mnóstwo projektów jakichś open source'owych w Reactie, w Angularze, jakichś innych technologiach, także na pewno znajdziesz coś dla siebie. Ja tutaj te mogę polecić, bo po prostu tych projektów open source byłem kontrybu-, kontrybutorem. No i po prostu polecam, tak? Wiem, znam tą ekipę, która tam na tym czuwa. To są bardzo doświadczeni programiści z wielką wiedzą bardzo często i z świetnym feedbackiem, który będą wam w stanie tam dać jakimś z code review, które będzie na pewno wartościowe. No i tak, polecam robić open source. To na pewno da wam dużego kopa w poszukiwaniu swojej pierwszej pracy. A kto wie, może jak już znajdziecie tam pracę, to open source wciągnie was na tyle, że po godzinach w ramach rozwijania się. No właśnie, bo to jeszcze inna kwestia. Bardzo często może być tak, że nie wiem, pracujemy w jakiejś technologii, na przykład w Angularze, tak? A po godzinach chcemy sobie porobić coś w jakiejś innej technologii, tak żeby się oderwać od tej naszej, powiedzmy, technologii, którą wykorzystujemy w pracy i na przykład hobbystycznie bierzemy udział w jakimś open, projekcie open source'owym, na przykład pisanym we Vue, aby poznać nową tą technologię. Więc to na przykład jeśli już mamy pracę, ale chcemy na przykład zmienić technologię, to myślę, że to jest też bardzo dobry sposób, aby właśnie taką technologię poznać, powiedzmy po przerobieniu już jakichś kursów, żeby sprawdzić się w boju, że tak powiem.
No i dobra, to tyle na dzisiaj myślę. Ten odcinek chyba już całkiem długi wyszedł. Także dzięki jeszcze raz. Dajcie znać w komentarzach na przykład, jakie wy projekty open source polecacie, jeśli tam jakieś macie. Jeśli w jakiś braliście udział. Dajcie znać ogólnie, co myślicie, co o tym myślicie. Czy braliście już może udział kiedyś w jakimś open source? Dajcie znać, jakie tematy jeszcze by was interesowały, o których mógłbym opowiedzieć, jeśli takie są. No i tyle. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.